Po zakupie nowego telefonu pragniemy zabezpieczyć go najwyższą ochroną. Chcemy być pewni, że nasz telefon będzie bezpieczny i wytrzyma w najtrudniejszych warunkach. Do takich zadań specjalnych stworzone zostało etui pancerne, niezwykle wytrzymałe, przetestowane w najtrudniejszych warunkach. W sklepie posiadamy szeroki wybór zbrojnych etui, a dzisiaj pokażemy Wam propozycję dla iPhone'a 11 Pro. GRIFFIN SURVIVOR. Etui marki Griffin łączy w sobie wyjątkową pancerność i elegancki wygląd, co jest rzadko spotykane w pokrowcach tego typu. Obudowa nie pogrubia znacząco telefonu, ale jednak jest w stanie zapewnić ochronę w standardach militarnych. Plecki zostały wykonane z twardego silikonu, który chroni przed zarysowaniami. Wystające krawędzie delikatnie nachodzą na ekran, by chronić go przed upadkami na płaskich powierzchniach. Ranty od wewnętrznej strony zostały pokryte siatkową strukturą, która pochłania wstrząsy, a z zewnątrz zostały usztywnione i pokryte materiałem, który zapewnia dobry chwyt. Dostępny jest w kolorze czarnym i przezroczystym. SPEK PRESIDIO Grip. Bardzo dobrze dopasowane etui, zapewniające ochronę przed zarysowaniami oraz wstrząsami od upadków z wysokości 3 metrów. Dzięki gumowym elementom znajdującym się po bokach i na pleckach pokrowiec wraz z telefonem dobrze leży w dłoni. Do stworzenia PRESIDIO Grip SPEK wykorzystał swoją najnowszą technologię Impactium, która chroni telefon przed uszkodzeniami podczas upadku. To wszystko dzięki dwóm warstwom: zewnętrznej, która rozprasza siłę uderzenia, oraz wewnętrznej Impactium, absorbującej wstrząs. W ten sposób etui skutecznie zabezpiecza telefon i chroni go przed uszkodzeniem. Zapewnia dostęp do wszystkich interfejsów. Ponadto obudowa posiada specjalną powłokę antybakteryjną, która zapewnia dożywotnią ochronę etui przed plamami i śladami powodującymi rozrost drobnoustrojów, co pozwala cieszyć się czystym i eleganckim urządzeniem przez długi czas. Dostępny tylko w kolorze czarnym. CATALYST IMPACT. Etui idealne dla osób pragnących bardzo dobrej ochrony w codziennych warunkach. Zapewnia wojskowe standardy, a system Impact Trust chroni urządzenie od upadków nawet z wysokości 3 metrów. Wystające krawędzie zabezpieczają ekran i aparat. Przezroczyste plecki nie zakłócają bezprzewodowego ładowania, a antypoślizgowe wykończenie zapewnia dobry chwyt. Etui jest smukłe i lekkie, dzięki temu jest w pełni funkcjonalne przy codziennym użytkowaniu. UAG Monarch. Oryginalne etui pancerne od marki UAG. To pewność, że telefon jest w najlepszych rękach. Wyjątkowy wygląd ze skórzanymi pleckami dodaje etui elegancji. Zapewnia swobodny dostęp do wszystkich interfejsów i dobrze zintegrowane przyciski. Wysoka odporność na wstrząsy spełnia wojskowy standard odporności Drop Test. Dodatkowo zostały wzmocnione narożniki. Dzięki temu zapewnia skuteczną ochronę przy minimalnej wadze i gabarytach. Cały telefon nie traci na wyglądzie, a zyskuje najwyższą ochronę. X-DORIA DEFENSE Shield.
Etui zapewniające bardzo dobrą ochronę dzięki wykorzystaniu specjalnych materiałów. Zewnętrzna ramka wykonana jest z precyzyjnie wyciętego aluminium. Osłona na tył stworzona jest z wytrzymałego poliwęglanu, który chroni tył telefonu przed zarysowaniami i zabrudzeniem. Wewnętrzną część etui wykonano z elastycznego tworzywa, aby delikatna obudowa telefonu nie stykała się z twardą metalową ramką. Zapewnia to dodatkową ochronę. Etui otrzymało pozytywny wynik wojskowych testów przed upadkami do 3 metrów. Wystające krawędzie chronią ekran i aparat, a zintegrowane osłony na przyciski zapewniają komfort użytkowania. Dostępny w kolorze czarnym, czerwonym i wielokolorowym. LOVE MEI Powerful. Niesamowicie pancerne etui, którego zadaniem jest ochrona telefonu w nawet najbardziej ekstremalnych warunkach. W zestawie dołączone jest szkło hartowane 9H, w połączeniu z obudową zapewnia ochronę całego iPhone'a. Dla tego pancernego etui przygotowujemy specjalny film z instrukcją, jak poprawnie go założyć, dlatego nie będziemy dzisiaj dużo o nim opowiadać. To były już wszystkie propozycje, jakie pragnęliśmy pokazać. Linki do nich znajdziecie na dole w opisie. Jeśli spodobał Wam się materiał, zostawcie po sobie łapkę w górę i komentarz. Do zobaczenia!